Magdalena Gwóźdź, dzień dobry Państwu, zapraszam na pierwszą dziś panoramę. Niewiele brakowało, a byłoby zwycięstwo. Polska drużyna zremisowała z Anglikami na Stadionie Narodowym jeden do jednego. W dodatku polscy piłkarze zbierają same pochwały, bo grali niespodziewanie dobrze. Wbrew obawom trybuny zapełniły się kibicami niemal do ostatniego miejsca. W pierwszej części spotkania polscy piłkarze stworzyli więcej sytuacji do zdobycia gola, zdobycia gola, jednak, jednak to Anglicy w trzydziestej pierwszej minucie objęli prowadzenie. Po przerwie biało-czerwoni dalej dominowali na boisku i zdobyli bramkę, wyrównując na jeden do jednego. Jednak dość często powtarzane są obawy, że to nie ten zaskakująco dobry w wykonaniu polskiej drużyny mecz przejdzie do historii, ale to, co działo się dzień wcześniej. Przedwczoraj z powodu ulewy murawa Stadionu Narodowego nie nadawała się do gry w piłkę. Dach nie został zamknięty i na razie nikt nie poczuwa się do winy za tę kompromitację.
Piłkę zachęca widowisk piłkarzy. No a oni
Na to oko, to też trzeba mieć odwagę.
Dziś w drugim dniu oficjalnej wizyty w Polsce księcia Monako Alberta drugiego Grimaldiego wraz z księżną Charlene para odwiedzi Kraków. Książęca para spotka się z prezydentem miasta Jackiem Majchrowskim i zwiedzi Zamek Królewski na Wawelu.
Character and personality
Albert drugi i księżna Charlene wejdą także do katedry na Wawelu. Jutro parę odwiedzi były niemiecki nazistowski obóz zagłady w Oświęcimiu.
I'll uh, put my uh, fingers in my ears.
Księstwo Monako finansowo wspiera Muzeum Auschwitz-Birkenau. A teraz przenosimy się za granicę. Naga kobieta nad brzegiem morza i to w ciąży. Nawet w stosunkowo liberalnej Wielkiej Brytanii wzbudziło to kontrowersje, choć chodzi o dzieło sztuki. Ponad dwudziestometrowa statua kobiety w ciąży, dzieło Damiena Hirsta, stanęło na nadbrzeżu jednego z miasteczek w hrabstwie Devon. Hirst nazwał swoje dzieło Prawda. Pokazuje jakby wycinek brzucha matki z płodem i narządami wewnętrznymi. Władze miasteczka zgodziły się, bo mieszkający niedaleko artysta, zresztą najbogatszy spośród brytyjskich twórców, ma tu restaurację. Ale mieszkańcy pisali protesty. Ich zdaniem statua nie pasuje do rybackiego portu. Na razie wróciły do nas niemal letnie temperatury, ale nim się spostrzeżemy, nadejdą zimowe miesiące. Nie zrażajmy się do mrozu i śniegu i spójrzmy, jak bywają piękne, na przykład w Chinach. Choć to połowa października, zima zawitała już do chińskiej prowincji Jilin. Spadł śnieg, temperatura balansowała na granicy zera i powstała szadź. Zresztą leżące w prowincji góry Changbai nazywane by-, bywają górami szadziowymi. Jesienią i zimą jest tu często mglisto. A właśnie mgła przy temperaturze w okolicach zera lub lekko poniżej zera powoduje, że lód uroczo osiada na gałęziach. Obserwować zjawisko przyjeżdżają tu turyści z całych Chin. Najłatwiej o szadź od listopada do lutego, ale i w październiku zdarzają się, jak widać, niespodzianki. I na tym kończymy Panoramę Flash, a ja już teraz zapraszam Państwa na Panoramę Kraju o piętnastej czterdzieści pięć i na główne wydanie Panoramy o osiemnastej. Do zobaczenia.